Siemano, siemano, widzowie, to Maks Games w kolejnym odcinku na moim kanale i widzowie, mamy dzisiaj update siedemdziesiąty siódmy part jeden, który mamy Summer Event Pass, Tropical Crate, no Event Pass, Solar, so, Solar Frey, nowy Titan jest mitykiem, Noob, Noob Toilet Crate i Adventure Toilet Crate. Dobra, widzowie, tu się dużo będzie działo, widzowie, teraz. Patrzcie, widzę, mamy to. W ogóle zobaczmy, co tu jest za tutaj, tutaj i mamy jakąś nową postać. Mamy tego T V-Mana i on chyba jest samo, e, on będzie chyba nową farmą. I tam jeszcze jakiegoś toileta, oh my god. Dobra, widzę, zobacz. <gasps> Summer Event, o kurczę, widzę, zobaczmy, jakie to są postacie do zdobycia. Tropikalny Crate, misje, shop. <gasps> Patrzcie, to są crate'y, teraz mamy Vocalion Toilet, już go, już go już ma, widzowie, tak? Już widzę, jak trzyma i on ma trzydzieści tysięcy damage'a? I yo, i trzy cooldowny na trzy, no to trochę słabo dla mnie będzie, słabo będzie, ale dałem boosta tutaj. O, to jest zepsute. Misje tutaj mamy nowe, ale zobaczmy, co jest na końcu. Zobaczmy w ogóle, co jest na dwudziestym tieru i tu mamy jakiegoś chłopa, Speakermana. A ostatnio to mamy Solar Flame Tower T V-Mana. Okej, i klany! Dobra, widzowie, słuchajcie tego. Jak wyjdą klany, jak wyjdą klany, zrobię własny oficjalny klan, czyli nie wiem jeszcze, jak go nazwę, ale na pewno go nazwę, widzowie. Więc możecie się tego... I zobaczmy, tu są jakieś nowe crate'y chyba. Nie, tu jeszcze nie ma tego crate'u. O, jest coś nowego. SWAT Mutant Toilet, który ma Movable. dziesięć, dziesięć, sto tysięcy? sto tysięcy damage czy dziesięć? Okej. Dobra, mamy coś tutaj nowego. Niestety w crate'ach jeszcze nic nowego nie mamy. Nie mamy! Buff Mutant Toilet! On ma, uwaga, Movable, piętnaście tysięcy damage'a. Okej, widzowie, to będę się na pewno starał też zdobyć. No to na pewno też, widzowie, będę się starał się zdobyć, ale wiecie, co na początku zrobimy? Skoro jest nowy event, no to właśnie nie widzę jeszcze dwóch nowych postaci, czyli e, D J Toileta nie widzę i tego, ale na początek co to sobie kupmy. A kupmy sobie takie z dwa crate'y. Dobra, widzę, kupuję sobie z dwa crate'y, otworzymy sobie już nowe crate'y. Otworzymy sobie jeden, jeden albo dwa crate'y. Czekajcie, czy mogę coś jeszcze usunąć? Ty, patrz, tutaj mam nawet nowy znak, że equit, o. No, widzowie, jutro na pewno będzie odcinek, więc na pewno jutro będziemy grać w te mapki. Albo nawet dzisiaj zagramy, jeszcze nie wiem. Ale kupię sobie trzy crate'y. Znaczy, jednego crate'a sobie zostawiam, bo jednego sobie będę chciał sprzedać. Ale zobaczmy to. Mamy tutaj trzy, zero przecinek trzy procent, a mamy dwa przecinek siedem procent mityka. Okej, widzowie. I tu patrz, mamy Ohio Mode! Ohio.